No i chciałam tylko powiedzieć, że ja już zakończyłam pierwszy element i teraz jak zakończyć? Mam tutaj siódmy półsłupek, wkłuwam się w pierwszy półsłupek w tym okrążeniu, przeciągam nitkę, o, i teraz ja już odcinam sobie, o, przeciągam to odcięcie, tą niteczkę przez ostatnie, dobrze zaciskam, żeby mi się tutaj nic nie rozplątało. I teraz, co ważne, muszę jakoś fajnie tą nitkę poukrywać. Ja ją przeciągam tak o, pomiędzy półsłupkami. O. Chciałabym Panią pokazać uroczy widok, chyba to zrobię. No i pierwszy element gotowy. E, moment. A, tutaj jest ta niteczka. Jeszcze ją raz przeciągnę, żeby ona była pod spodem. O. I żeby mi się nie, nie pokazała. O, myślę, że tak jest ok. Jeszcze zmierzę, ile to wyszło w moim przypadku. jedenaście centymetrów. I właśnie to jest idealna. No nie, na tą bombkę będzie za mało, za duża. Tutaj na tą większą. Dlaczego tak? Bo zawsze jak łączymy, to musimy mieć na względzie to, że musimy fajnie sobie to wszystko naciągnąć, a przy mniejszej bombce nie jest to możliwe. O, myślę, że tutaj będzie idealnie. Coś tam najwyżej pokombinujemy. Także ja powiem, jako, jaka jest ta bombka w średnicy u mnie. dziesięć centymetrów. Ta ma dziesięć centymetrów, a ta mniejsza osiem chyba miała, tak, osiem. Ona ma osiem, więc no niestety. O, także jakbym tak, to Będzie idealnie. Będzie fajnie wtedy naciągnięte. Także teraz czas na drugi element. O i proszę bardzo, ja już mam drugi element wykonany i zaczęłam tutaj już, zrobiłam siedem półsłupków i teraz jak łączymy? Po siedmiu słupkach, kiedy mam już półsłupków, przepraszam, po tych siedmiu półsłupkach nabieram sobie dwa oczka łańcuszka i teraz będę już łączyła. Patrzymy tak, żeby dwie lewe strony robótki były do, do środka, schowane jak gdyby. I teraz trzecie oczko jest oczkiem łączącym, czyli od razu podhaczam sobie, przeciągam nitkę, zaciskam i już mam połączony pierwszy element. Dorabiam jeszcze dwa oczka łańcuszka, tylko mi się rozdwaja niestety ta nitka. Pod tym względem ona nie jest fajna, a tak poza tym to jest super. O, dorobiłam jeszcze dwa oczka łańcuszka, czyli trzecie oczko jest oczkiem łączącym. I teraz robię siedem półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co, co jest ważne, póki się da, to działamy na sucho, czyli bez tych naszych bombeczek. Pod sam koniec ubieramy bombki, bo łatwiej oczywiście jest bez bombki wykonywać te wszystkie okrążenia, te wszystkie półsłupki. Przeskakuję na drugi mostek i znowu siedem półsłupków. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nabieram dwa oczka łańcuszka. I teraz trzecie oczko to będzie oczko łączące, więc zahaczam o ten pikotek z, z poprzedniej części, przeciągam nitkę, zaciskam, dwa oczka nabieram na przejście, wracam na ten sam mostek i znowu wykonuję siedem półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, i tak to wygląda. Kolejny trzeci mostek już zaczynam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dwa oczka na przejście, a kolejne trzecie oczko, oczko łączące, czyli podhaczam ten pikotek. Oj, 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 ale się niefajnie porobiło. Jeszcze raz podhaczam pikotek, przeciągam tą nitkę, dobrze zaciskam, żeby nie było brzydkich takich wyciągniętych oczek. I znowu dwa oczka na przejście. Wracam na mostek i robię siedem półsłupków. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tak sobie działam dookoła robótki. I um, następnie tutaj pamiętamy o sklejeniu tych dwóch elementów. To jest raz. I pod koniec, jak będziemy, to już umieszczamy bombkę w środku, w środku te, tego ubranka. I to też bym chciała pokazać, jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądała ta praca, kiedy już mamy bombkę tą silikonową w środku. Nie wiem, czy widać, ale o, ja posklejałam takim klejem do różnych rzeczy. Akurat w Action taki kupiłam za cztery złote chyba, czyli do plastiku, do drewna, do szkła, do materiału ten, ten klej się nadaje. Tak, także już mam sklejone i ona mi się nie będzie wtedy, nic się z nią nie będzie działo. O, i tak można zrobić w ten sposób, czyli nałożyć tą dziurkę w to miejsce, albo możemy też o, w ten sposób. To już od nas zależy, jaki chcemy uzyskać efekt. No i proszę zobaczyć, bombka prawie że gotowa. Chciałam tylko pokazać właśnie, jak łączyć już na y, silikonie, na tej plastikowej kuli. Tak, mam zrobione siedem półsłupków i teraz nabieram dwa oczka łańcuszka właśnie do, dla połączenia. O, jeszcze raz półsłupek. Ok. I teraz dwa oczka. Raz, dwa. I tutaj zahaczam o ten ostatni pikotek. Przeciągam sobie nitkę. O, no i właśnie. Na silikonie już nie jest tak łatwo, ale damy radę.
O, teraz chodzi o to, żeby dobrze docisnąć i ściągnąć nitkę tak, żeby nie było takich, no wiedzą Panie, o co mi chodzi, takich rozciągniętych oczek. O. I teraz nabieram dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Mhm, znowu się rozdwaja. Nie polecam rozdwajającej się nitki do bombek. I już robię półsłupki na ostatnim mostku. I to te drugie półsłupki, czyli z lewej strony mostku. Tylko też tutaj musimy dobrze sobie przyciągnąć, żeby właśnie te oczka nam takie brzydkie, rozwleczone nie wyszły. O, i teraz już będzie łatwiej. Pierwsza, pierwszy półsłupek zawsze najtrudniej. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. I zaraz będziemy ucinały nitkę, tylko jeszcze tutaj musimy połączyć z tym pierwszym, o, z tym pierwszym elementem, czyli ja się wkuwam w pierwszy półsłupek wykonany na tej bombce. O, i teraz dopiero przeciągam nitkę i to jest ten moment, tylko momencik, nożyczki. Odcinamy. Także ja zrobiłam na kuli z dziesięciu centymetrów, średnica dziesięć centymetrów. O. I teraz ukrywamy nitkę, czyli muszę tutaj przeciągnąć pomiędzy słupkami, żeby nam to nie wystawało. O, o, fajnie, fajnie wyszło. Bardzo ładna wyszła ta bombka i myślę, że dla osób początkujących jak najbardziej się nadaje. Tutaj no nie wiem, czy dobrze widać, bo jednak światło od tej lampy, takiej, mam taką okrągłą lampę, teraz ją widać, odbija się. Można też oczywiście dać ten Element do mocowania można dać w tą, w tą kuleczkę, w to, to miejsce. A ja tak, tak wybrałam, żeby właśnie tutaj było to łączenie. Nie wiem, czy to już będzie koniec bombki, bo jeszcze myślałam o takim kołnierzyku zrobić taki kwiatuszek. Ja to zrobię, pokażę paniom jak, jak to wykonać. Może komuś się spodoba, może ktoś się zostawi. Też taki kwiatuszek można sobie przyczepić właśnie w tych, w tych miejscach, tu gdzie mamy te kuleczki. A ja jestem generalnie zadowolona. Wykonanie tej bombki zajęło mi niespełna godzinę, więc nie było tutaj żadnych trudnych elementów. Najgorszym oczywiście wyzwaniem jest później umieszczenie ubranka na tej kuli. Ja umieściłam w momencie, kiedy miałam troszkę więcej niż połowę połączenia, tak wcisnęłam już po prostu, żeby jak najmniej na kuli pracować, ale udało się, tak jak Panie widzą, troszkę trzeba się pogimnastykować, ale jest ok. Ja jestem zadowolona, jeżeli ktoś ze mną wykonał tę bombkę, to bardzo się cieszę i poproszę o serduszko w komentarzu. Na razie jeszcze się nie żegnam, bo być może jeszcze będzie, tak jak mówiłam, ten kołnierzyk taki zdobny. Bombka gotowa, a ja zrobiłam jeszcze taki kołnierzyk. Może tutaj za dobrze nie widać, jak on wygląda. To jest coś takiego, taka rozetka, taki kwiatuszek. Też jeżeli... No nie, no nagram to, być może ktoś się wykorzysta, bo to można zdjąć. O, i nałożyć później. Czy przełożyć do innej bombki, jeżeli do tej nam nie pasuje. O. Ja wykonam tak coś, coś, coś takiego podobnego, żeby wiedziały Panie, jak to wykonać, jak to zrobić. Można to nakrochmalić, żeby fajniej się prezentowało. No nie umiem tego tak fajnie pokazać tutaj na filmiku, ale zrobię krótki filmik i będzie lepiej to widoczne, mam nadzieję. Także o, coś takiego. Może być też mniejsze, może wtedy będzie zgrabniej wyglądało. W takim razie tak to wygląda. Jeżeli ktoś ze mną wykonał tę bombeczkę, to bardzo się cieszę i poproszę o serduszko w komentarzu, tak jak zwykle. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.